Czyli też miałaś w sobie takiego dużo, właśnie to jest to, o co pytałem w pracy, czy miałaś coś takiego?
Tak, miałam w sobie wieczny lęk, miałam w sobie wieczny niepokój, miałam i to wywoływanie walki i prowokowanie, albo nawet takie właśnie mącenie, to wszystko wynika z lęku. Jak jest zbyt cicho, to jest też strasznie.
Ale miałaś taki moment bycia, może nie chcę powiedzieć złym, ale takim pogubionym i też krzywdzącym w drugą stronę, że nie tylko ty byłaś krzywdzona, ale ty też krzywdziłaś?
To myślę, że zawsze jest wzajemne. Tak, tak, tak. Tak, o tak, oczywiście tak.
Bo też myślałem sobie o tym, że te relacje, w których byłaś, to one były takim odzwierciedleniem chaosu, który był w tobie.
Tak, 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 tak.
I że ten chaos po prostu on był spotęgowany do drugiej strony.
Oczywiście. I absolutnie tak. Dziękuję, że to zauważyłeś. Ja też byłam osobą, która krzywdziła w związku.